Niektóre kobiety zdają się mieć w sobie coś, czego czas nie jest w stanie wymazać. Mężczyzna może odejść, może nawet próbować o niej zapomnieć, ale coś w niej pozostawia na nim trwały ślad. Jeśli czujesz, że byłaś tą kobietą, albo chcesz zrozumieć, dlaczego nią nie byłaś, zostań ze mną do końca. Zasubskrybuj kanał. To tutaj twoja prawda w końcu nabiera sensu. Jest coś w niektórych kobietach, co sprawia, że nie muszą krzyczeć, żeby zostać zauważone. Nie robią awantury, nie próbują nikogo przekonać o swoich uczuciach. Nie zabiegają o to, żeby je zauważono, a jednak są. Nie ze względu na wygląd, nie ze względu na wyuczoną postawę, ale ze względu na obecność, która zdaje się dotykać drugiej osoby w miejscu, o którego istnieniu nie wiedziała. Nie błagają, nie naciskają, nie proszą o obietnice, ale mimo to zostają. I to nie dlatego, że odmawiają odejścia. Czasami tak się dzieje. Odchodzą z jego życia tak lekko, jak weszli, bez żądań, bez finałowej sceny, ale to, co po sobie zostawiają, zostaje. Nie w sensie fizycznym, ale na bardziej subtelnym poziomie. Pozostają w umyśle, ciele i podświadomości mężczyzny. Carl Jung mówił o polach energetycznych, które tworzą się między ludźmi, cichych więziach, które nie znikają wraz z dystansem. A jedną z najbardziej uderzających cech jest kobieta, która nie próbuje nikogo powstrzymywać, ale też nie znika w sobie, nie tworzy zależności, budzi świadomość. I tak, nawet gdy jej nie ma, wciąż jest odczuwalna, nie zabiega o miłość, nie potrzebuje ciągłej aprobaty. Po prostu długi to, choć wydaje się proste, jest rzadkie, bo większość nauczyła się żyć w poszukiwaniu, zadowolić, dostosować się, uwieść, ulec. Ale ta kobieta nie szuka zadowolenia, ona szuka prawdy. I to właśnie ta prawda, czasem niewygodna, czyni ją niezapomnianą. Podczas gdy wielu goni za uwagą, próbując udowodnić swoją wartość, wpasowując się w schematy, by uniknąć odrzucenia, ona po prostu tam jest, cała, ze wszystkim, co nosi, z cieniami, które uznaje, siłą, której nie musi afiszować, z wrażliwością, której nie ukrywa, nie stara się być kimś, po prostu pozwala sobie być. I to dezorientuje, rozbraja, ujawnia to, co druga osoba próbuje ukryć. Mężczyzna, przyzwyczajony do wymiennych relacji, staje twarzą w twarz z kimś, kto nie stawia wymagań, ale też się nie poddaje. Z kimś, kto nie grozi, ale też nie toleruje braku szacunku. Z kimś, kto nie obiecuje zostać, ale troszczy się o niego swoją obecnością, kiedy jest przy nim. I wtedy coś w nim drgnęło, bo ona jest nieprzewidywalna, nie da się jej kontrolować, a jednocześnie jest głęboko pewna siebie. Prawdziwa miłość nie rodzi się z konieczności, rodzi się z obecności, rodzi się ze spotkania dwóch całości, nawet jeśli niedoskonałych, z tej cichej wymiany, która ma miejsce, gdy dwie dusze rozpoznają się i żadna nie próbuje ukształtować drugiej. Kobieta, która przyciąga miłość na całe życie, Nie wymusza, nie żąda, nie umniejsza siebie. Pozostaje wierna swojej istocie i dlatego nie staje się jednorazowa. Mogła być kimś innym, mogła się ukształtować, zamilknąć, zatracić się, próbując być dla kogoś wystarczająca, ale pewnego dnia zmęczyła się porzucaniem siebie w imię miłości. I tam, w tym punkcie krytycznym, narodziła się na nowo. Od tamtej pory nie ugięła się. Albo zostanie zaakceptowana taka, jaka jest, albo odejdzie. Nie z dumy, ale z godności. A kiedy odchodzi, nie pozostawia po sobie żadnej luki, którą można by zapełnić rozproszeniami. Zostawia pytania, zostawia refleksję, zostawia przestrzeń, która krzyczy głośniej niż kiedykolwiek jej obecność. Bo zabrała nie tylko swoje ciało, zabrała też lustro, które pokazywało prawdę drugiego. Zabrała rzadką więź z kimś, kto potrafił słuchać nawet ciszy. Zabrała ten niepokojący spokój kogoś, kto nie musi się udowadniać, żeby być odczuwanym. Człowiek może iść naprzód, możesz nawet spróbować zapomnieć, ale w pewnym momencie odkryjesz, że istnieje obecność, która nie znika z czasem, ponieważ nie została stworzona przez potrzebę ani rutynę. Została stworzona przez autentyczność, a prawda, doświadczana na surowo i bez gier, pozostawia ślady, których żadna powierzchowna namiętność nie jest w stanie wymazać. Nie była idealna, nie robiła wszystkiego dobrze, ale miała duszę, miała jasność, miała korzenie i bez względu na to, jak bardzo starał się za nią podążać, nic innego nie poruszało go tak samo, bo w głębi duszy wiedział, nie odnajdzie już tego, co istniało tylko w niej. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś cię widzi, nawet gdy próbowałeś się schować? Daj znać w komentarzach. Nie poddaję się dla okruchów. Nie dlatego, że tego nie czuję, nie dlatego, że nie chcę, ale dlatego, że nauczyła się, na własnej skórze, że miłość bez obecności jest ożywcza. Kiedyś była tą, która akceptowała niewiele, zadowalała się opóźnionymi reakcjami, podzieloną uwagą, pustymi gestami. Kiedyś wierzyła, że samo bycie, naleganie, czekanie, opieranie się wystarczy, ale odkryła, że im bardziej się kłaniała, tym mniej była dostrzegana. Teraz ona nie żąda, ona wybiera. I to jest przerażające, bo mężczyzna zdaje sobie sprawę, że ona nie jest tam z potrzeby, jest tam z wyboru, a wybory mogą się zmieniać. Kobieta, która zna siebie, przeraża tych, którzy jeszcze nie są gotowi, bo nie będzie błagać i nie odda swojej godności w zamian za uczucie. Oczywiście nadal odczuwa strach. Ci, którzy kochali za bardzo, noszą blizny, ale dziś nie negocjuje swojego spokoju i dlatego nie oddaje się komuś, kto nie jest całością. Jeśli pojawia się tylko wtedy, gdy chce, oferuje niewiele, daje bez przekonania, nie odchodzi z krzykiem, po prostu się wycofuje. Carl Jung powiedział, że to, czego odmawiamy sobie w sobie, dominuje nad nami na zewnątrz. Kobieta, która akceptuje okruchy, w głębi duszy zaprzecza własnemu pragnieniu prawdziwej miłości. Ale kiedy uznaje to pragnienie i rozumie, że jest ono uzasadnione, coś się zmienia.
Przestaje akceptować ochłapy, przestaje usprawiedliwiać nieobecność, przestaje starać się być łatwa, by uniknąć porzucenia. I właśnie w tym momencie jej energia się zmienia. Nie dlatego, że próbuje grać, ale dlatego, że w końcu wybiera siebie. I mężczyzna to czuje. Czuje, że ta kobieta się nie ugnie, nie będzie błagać. I to stanowi dla niego wyzwanie, którego nie potrafi do końca nazwać. Niektórzy uciekają, inni się budzą, ale wszyscy zdają sobie sprawę. Ona nie jest byle kim. To ta, która odmawia bycia połową czyjegoś życia, bo nauczyła się poprzez ból i czas, że wartościowa miłość nie przychodzi w okruchach, przychodzi z obecnością, ze stałością, z prawdą. A kiedy mówi nie małym rzeczom, mówi tak wszystkiemu, na co zasługuje. I to ciche tak rezonuje nawet u tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jak zareagować. Bo kobieta, która naprawdę ceni siebie, nigdy nie pozostaje niezauważona. Dajcie znać w komentarzach, czy zdarzyło wam się kiedyś odejść bez słowa, mimo że chcieliście, żeby poprosił was, żebyście zostali. Nie mówi o niej. Może nawet unika tematu, jakby nigdy nie istniała, ale w jego sercu została. Nie dlatego, że robiła zamieszanie, nie dlatego, że krzyczała, nalegała czy błagała. Została, bo czuła obecność. Obecność, której nie da się wytłumaczyć. Można ją wyczuć. A co najdziwniejsze, to on pozwolił jej odejść, a jednak to ona jest tą, którą pamięta, gdy wszystko inne milknie. Carl Jung powiedział, że pewne spotkania nie zdarzają się tylko między ludźmi, ale między podświadomością. To głębokie połączenia, które aktywują w nas coś, o czym nigdy nie wiedzieliśmy, że istnieje. A kiedy to się dzieje, bez względu na to, ile czasu upłynie, bez względu na to, ile historii się później wydarzy, ktoś pozostaje. Ta kobieta nie była idealna, nie zawsze była wyrozumiała ani silna, ale była autentyczna. Była tam całkowicie, bez masek, bez gierek. A to rzadkość, bo większość ludzi odgrywa rolę. Próbują zadowolić, próbują się utrzymać. Nie ona. Kochała tak, jak umiała kochać. Może nawet błądziła po stronie intensywności, ale nie po stronie manipulacji. I właśnie dlatego odcisnęło na mnie takie piętno, bo kiedy odchodzi ktoś, kto był cały, pustki, która po nim pozostaje, nie da się wypełnić połówkami. Mogą próbować i wielu to robi. Szukają innych ciał, innych głosów, innych objęć, ale żadna z tych obecności nie rezonuje tak, jak ta, która kiedyś nie musiała niczego wymuszać. Jest w tym niewygodna prawda. Mężczyzna, który odchodzi od tej kobiety, zazwyczaj nie jest jeszcze gotowy. Pragnie wolności, ale też obecności. Pragnie przestrzeni, ale też uczucia. Chce być podziwiany, ale boi się z siebie zrezygnować. I tak, pośród tego zamieszania, odchodzi od jedynej kobiety, która naprawdę go dostrzegała. A kiedy odchodzi, nie zabiera tylko siebie. Odbiera mu też jedyną szansę, jaką miał, by być widzianym ponad pozorami, bo nie zakochała się w tym, co pokazywał. Połączyła się z tym, co ukrywał. A to Jest niezastąpione. Z czasem on nawet próbuje za nią podążać. Odwraca na siebie uwagę, pracuje, spotyka się z innymi, ale w chwilach ciszy, czasem w zapachu, piosence, przypadkowym wspomnieniu, ona powraca. Nie dlatego, że tego chcesz, ale dlatego, że wciąż tam żyjesz, gdzieś pomiędzy tym, kim byłeś, a tym, kim już nigdy nie będziesz. A co najokrutniejsze, już nie jest taka sama, bo kobieta, która odchodzi, nawet jeśli nadal to czuje, nie wraca taka sama. Zmienia się, dorasta i rozumie, że prawdziwa miłość wymaga wzajemności. Staje się bardziej wybredna, bardziej spokojna i w wielu przypadkach niedostępna dla osoby, która ją straciła. On to zauważa i wtedy pojawia się ciche pytanie, dlaczego nie dostrzegłam tego wcześniej? Ale prawdziwa miłość nie czeka wiecznie, a kiedy uczy się kochać siebie w pustce, którą po sobie zostawił, odkrywa, że zasługuje na o wiele więcej niż ktoś, kto uświadamia to sobie za późno. Mężczyzna nie zapomina, bo nie może zapomnieć tego, kto pokazał mu, kim był i kim mógłby być, gdyby został. Czy kiedykolwiek odszedłeś, mimo że ją kochałeś? Daj znać w komentarzach, czy ci się to przydarzyło. Nie spieszył się. Może dlatego, że wierzył, że ona zawsze będzie przy nim. Może dlatego, że nie wiedział, co czuje, dopóki nie przestała nalegać. Mężczyźni tacy jak on często nie zdają sobie sprawy z głębi tego, czego doświadczyli. Nie od razu. Myślą, że mają czas, że mogą odłożyć to na później, zniknąć, przeżyć inne historie i wrócić, gdy za nią zatęsknią. Ale są nieobecności, które nie czekają. Są ciche odwagi, które nie ostrzegają, gdy odchodzą na dobre. Spotkanie, kiedy w tysiąc tysiąc sto osiem końcu następuje, nie jest takie, jakie sobie wyobrażał. Wraca, spodziewając się zastać kobietę, którą zostawił. Tę, która łatwo się uśmiechała, która otworzyła serce, której oczy wciąż były pełne nadziei. Ale ona się zmieniła. Nie jest już zraniona ani zła. Jest po prostu inna, spokojniejsza, bardziej zrównoważona, bardziej sobą. I to go dezorientuje, bo zdaje sobie sprawę być może po raz pierwszy, jak bardzo rozwinęła się po zadanym jej bólu, jak bardzo odbudowała się w milczeniu, jak bardzo jego nieobecność sprawiła, że zajrzała w głąb siebie i wybrała siebie. A teraz, stojąc przed nią, rozumie, że już nie jest potrzebny. I to go rozdziera. Jung powiedział, że podświadomość używa obrazów, aby przypomnieć sobie wszystko, czego nie doświadczyliśmy sercem. I w tym momencie dostrzega wszystkie zignorowane przez ciebie okazje, wszystkie rozmowy, których unikałeś, wszystkie jej gesty, których nie potrafiłeś zaakceptować, wszystko, co było miłością, i odrzuca to jako przesadę. Uświadamia sobie, że stracił coś więcej niż kobietę. Stracił lustro, kogoś, kto zobaczył w nim to, z czym on sam nie chciał się zmierzyć. I nagle wszystko, co wydawało się małe, sposób, w jaki dotykała jego ramienia, kiedy mówiła, sposób, w jaki mówiła zostań, jej obecność w zwyczajnych chwilach, jawi się jako wielkie.
Teraz wszystko ma wagę. Ma znaczenie, jest nieobecne. Ale ona już nie jest dostępna. Nie w ten sam sposób. Słucha go, może nawet się uśmiecha, ale jej dusza już się nie ugina. Nie kurczy się już, próbując wpasować się w jego wizję miłości, bo teraz rozumie, ktokolwiek waha się, czy naprawdę ją wybrać, nie zasługuje na kolejną szansę, chce wrócić, ale nie ma już powrotu. Nie dla kobiety, która teraz zna swoją wartość. Być może nadal coś czuje, ale uczucie już jej nie powstrzymuje. Kocha, nie oczekując niczego w zamian. Pamięta, nie chcąc tego przeżywać na nowo. I to jest dla niego najcichsza kara. Świadomość, że on nadal ją kocha, ale ona już na niego nie czeka. To spotkanie nie kończy się pojednaniem, kończy się ciszą. W jego oczach żalem, w jej wdzięcznością za ból, który ją wyzwolił, bo gdyby został, mogłaby nigdy nie nauczyć się kochać samej siebie. A teraz nie wraca, bo w końcu zrozumiała, wartościowa miłość nie przychodzi po krzywdzie. Przychodzi, gdy ktoś potrafi cię wybrać we właściwym momencie. Czy doświadczyliście kiedyś tego cichego spotkania? Czy kiedykolwiek było za późno dla kogoś, kto kiedyś był dla was wszystkim? Dajcie znać w tysiąc dziewięćset komentarzach. Niektóre kobiety są niezapomniane. Nie dlatego, że próbowały, ale dlatego, że były prawdziwe, gdy świat oczekiwał masek. Ponieważ kochały odważnie, gdy inni wciąż uciekali przed sobą. Ponieważ nie godziły się na nic lepszego, nawet gdy oznaczało to utratę ukochanej osoby. I dlatego trwają. Może kiedyś byłaś tą kobietą. Może teraz się nią stajesz. Może wciąż próbujesz zrozumieć, dlaczego zawsze zostajesz zapomniana, podczas gdy inni, którzy nawet nie próbują, zdają się być pamiętani. Ale prawda jest taka. Nie chodzi o wysiłek, chodzi o istotę, o odbudowę siebie bez twardnienia, o ochronę siebie bez zamykania się, o ciągłe kochanie, bez porzucania siebie. Miłość, która jest tego warta, to ta, która dostrzega twoją duszę, która dostrzega twoją głębię, twoje cienie, twoje piękno, które nie jest eksponowane, jest odczuwalne, a ta miłość nie jest powszechna. Nie każdy mężczyzna będzie na nią gotowy, ale to nie znaczy, że się mylisz. To po prostu znaczy, że jesteś wyjątkowy. Jeśli ten film cię poruszył, zasubskrybuj kanał. Rozmawiamy tu o tym, co większość ludzi ignoruje. O cichym bólu, niewypowiedzianej pustce, uczuciach, których nikt nie docenia, dopóki nie jest za późno. A jeśli dotarłeś aż tutaj, daj mi znać w komentarzach, która część tego filmu najlepiej cię opisuje. Kobieta, która już za bardzo się ukształtowała? Ta, która odeszła, mimo że czuła się źle? Czy ta, która dopiero uczy się akceptować to, co gorsze? Nie musisz już milczeć. Ta przestrzeń jest twoja, a twoja cisza tutaj ma wartość. A w następnym filmie porozmawiamy o czymś, co być może teraz czujesz, ale czego jeszcze nie potrafisz nazwać. Zostań ze mną, bo czasami zrozumienie tego, przez co przechodzisz, to pierwszy krok, żeby tego więcej nie powtarzać.